W tym zadaniu musimy obliczyć następującą całkę nieoznaczoną z funkcji x do trzeciej razy sinus x. Generalnie, jeżeli musimy obliczyć całkę, która jest iloczynem wielomianu oraz sinusa x lub kosinusa x, to zawsze całkujemy przez części. Czyli napiszmy, że ta całka jest równa całce z x do trzeciej i zamiast sinus x możemy napisać, że to jest minus cosinus x prim. No i jeszcze dx. Jeżeli zróżniczkujemy minus cosinus x, to otrzymamy sinus x. To się równa, stosujemy wzór na całkowanie przez części i otrzymujemy x do trzeciej razy minus cosinus x minus całka i teraz bierzemy pochodną x do trzeciej, to będzie trzy x kwadrat razy minus cosinus x. Zamykamy nawias dx, to się równa. Będziemy mieć minus x do trzeciej cosinus x, trójka oraz ten minus leci przed całkę, czyli będziemy mieć plus trzy razy całka z x kwadrat razy cosinus x, a cosinus x to jest inaczej mówiąc sinus x prim dx. To się równa minus x do trzeciej cosinus x plus trzy razy całka z tego wyrażenia. No i stosujemy wzór na całkowanie przez części i otrzymujemy x kwadrat razy sinus x minus całka, teraz bierzemy pochodną x kwadrat, czyli dwa x razy sinus x dx, zamykamy nawias, to się równa minus x do trzeciej cosinus x plus trzy x kwadrat sinus x. Teraz tak, ta dwójka leci przed całkę, to tutaj będzie minus dwa, minus dwa razy plus trzy to będzie minus sześć razy całka z x i zamiast sinusa x możemy napisać, że to jest minus cosinus x prim dx. Jeżeli zróżniczkujemy minus cosinus x, to otrzymamy sinus x, to się równa minus x do trzeciej razy cosinus x plus trzy x kwadrat razy sinus x minus sześć. Tutaj stosujemy wzór na całkowanie przez części ostatni raz i otrzymujemy x razy minus cosinus x minus cosinus x, tak tutaj, no i minus całka, teraz bierzemy pochodną x, czyli jeden razy minus cosinus x, cos, fuck, jeden razy minus cosinus x dx, zamykamy nawias, to się równa minus x do trzeciej cosinus x plus trzy x kwadrat razy sinus x. Teraz tak, tu jest minus, czyli będziemy mieć plus sześć x razy cosinus x. Tu jest minus sześć, jak wymnożymy z tym minusem, to tu będzie plus sześć, jeszcze ten minus leci przed całkę, czyli będziemy mieć minus sześć razy całka z cosinus x, a całka z cosinus x to jest po prostu sinus x. No i plus jeszcze jakaś dowolna stała c. Całka policzona, funkcja pierwotna funkcji x do trzeciej razy sinus x jest równa właśnie tyle, czyli gdybyśmy obliczyli pochodną z tej funkcji, to otrzymalibyśmy funkcję podcałkową. Koniec.